Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku po prostu Ultimate Team. Zobaczcie na skład, jaki mamy w tle. Emenike, Doumbia, Musa, Sow, Hulk, dwóch obrońców srebrnych brazylijskich. Jeden kosztował mnie 4000, drugi kosztował mnie 60 tysięcy. Do tego Thiago Silva w obronie, David Luiz, Marquinhos oraz Sirigu. Więc skład całkiem niezły, został podesłany przez jednego z Was na Facebooku. Jeżeli nie zlajkowanego mnie macie na Facebooku, wszystkie lajki na dole poproszę. A tutaj pierwsza bramka z główki, David Luiz i mamy 1-0. To był pierwszy test tego składu. Myślałem, że Emenike, no i Doumbia, dwóch takich koksów musi z przodu sobie dawać radę. Jak widzicie, Doumbia po ruletce, przebieg boisko, 92 tempa i mamy 2-0. Siódma minuta, więc chwilę później koleś od razu wychodzi z tą taką, wiecie, ultra szybką kontrą, gdzie każdy z Was może to zrobić. Wystarczy ominąć jednego zawodnika i tyle. Tutaj Sow próbował Vitinho, to jest właśnie ten zawodnik za 60 tysięcy, bo on ma 5 gwiazdek sztuczek, strzela z lewej nogi i mamy 3-1. Gra jako środkowy pomocnik, no i gra całkiem nieźle, plus te 5 gwiazdek sztuczek. No i znowu to samo, widzicie, ten kick-off glitch nowy, tak to się nazywa. Ja mam trzech obrońców dodatkowo, bo gram formacją 3-5-2, no i niestety przeciwnik zdobywa bramkę na 3-2. Druga połowa, 47 minuta, Sow ma piłkę, dośrodkowanie, tam jest Emenike i Emenike ładuje bania, gol i mamy 4-2. Tutaj przeciwnik popełnia błąd, Hulk dopada do piłki, podanie do Dumbi, Doumbia ma piłkę, schodzi powoli do środka, strzela z fałsza i mamy 5-2. Przepraszamy trybuny, ale przeciwnik zaczął wychodzić z meczu i po prostu wyszedł. Emenike 8-9, Doumbia 8-8. No i chyba całkiem niezły ten skład. Pierwszy mecz wyszedł całkiem przyzwoicie. Zobaczcie jeszcze na szybko. 5-2, 4300 końców, ponieważ mamy awans do ligi numer 8. Jej, w końcu ósma liga. No i jeżeli zapytacie mnie o stroje w komentarzach, to was zabiję, bo zrobiłem o strojach specjalnie filmik. Jeżeli nie wiecie, sprawdźcie sobie, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę mojego kanału stroje FIFA 15. I mamy drugiego przeciwnika w składzie Emenike i Emenike rozpoczyna batalię dla niego dosyć dobrze. Schneider przy piłce podaje do Emenike, Emenike zjeżdża mojego obrońcę, jak wiecie, jak po sankach w zimę. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, chciałem coś zabłysnąć, ale mi nie wyszło. 42 minuta, Doumbia przy piłce, Doumbia do Musy, Musa ma w środku do Emenike. Emenike szuka miejsca, gdzie by tu podać. Szuka, znalazł Christiana. Christian podłączył się do Emenike. Strzał i nad bramkarzem, ale bramkarz to obronił. Co jakiś czas będę was zaskakiwał właśnie akcją z nietrafionym golem, ponieważ wpisaliście to w komentarzu, a zawsze, z racji tego, że zawsze tutaj jest strzał, gol i bramka, to z jeden, dwa takie klipy w ciągu odcinka postaram się wrzucić, takie lepsze, jakieś ciekawsze akcje, właśnie takie obrony jak te, bo mega obrona była przeciwnika, no to Zobaczymy. Tutaj, jak widzicie, obraz się skraszował, po prostu znowu Avermedia pieprzła, no bo nic innego nie da się powiedzieć. Avermedia pieprzła, ale wygrałem tamto spotkanie. Możecie sobie sprawdzić, ile miałem wygranych spotkań i po prostu wygrałem to spotkanie. Nie wiem jakim wynikiem, chyba 4-1. Tutaj mamy kolejny skład i znowu Emenike w składzie. No i przeciwnik wyprowadza zabójczą kontrę, podanie górą do Emenike. Ten ma piłkę, David Luiz nie jest w stanie go dogonić. Emenike strzela gol i w 32 minucie 1-0. Smutek. Smutek na naszych twarzach, ale nie poddajemy się. Christian do Vitinho, ten do Emenike, Emenike przepycha się, schodzi do środka pola, z fałsza, płasko, ładnie i mamy 1-1. Druga połowa, 52 minuta, przywilej korzyści dla nas, ładne podanie do Emenike, Emenike znalazł Soła, ten wbiega, strzela 2-1, easy peasy lemon squeezy. No i teraz tylko strzelić bramkę na 3-1 i jesteśmy w domu. Doumbia ładnie tutaj przetoczył piłkę, tylko biegnie na sprincie, biegnie, biegnie, podanie do Emenike, ten z lewej nogi w środek bramki i mamy 3-1. Doumbia, Emenike, mega para z przodu. To muszę Wam polecić. Jeżeli uda Wam się ich połączyć, na przykład tak jak w moim składzie, to bardzo, bardzo, bardzo Wam ich polecam, bo są mega koksy. Przechodzimy do ostatniego spotkania na dzisiaj. No i zobaczmy Stieła Di Grifo. Zobaczmy, co tu ma Baka, Jese Rodriguez, Isco. No, całkiem niezły skład, całkiem niezły skład, trzeba to przyznać mu. Do tego podłączył Herrerę w środku pola. Zobaczcie, że on jedyny jest z ligi angielskiej, ale jest Hiszpanem, dlatego ma wszędzie połączenie. Emenike do Dumbi, Doumbia strzela i mamy 1-0 w 22 minucie, więc myślę, że zaczęło się dla mnie całkiem przyzwoicie z racji tego, że Polska na trybunach, flagi, super szybko, wszystko. Tutaj przejmujemy piłkę kolesiowi, który nie grał aktualnie, ale ja mam to w dupie, ja chcę <laughs> wygrać każde spotkanie i strzelamy na 2-0. Przeciwnik się obudził po tej akcji, no i w 50 minucie druga połowa, Rodriguez Hesse przy piłce strzela bardzo ładnie, odchylił się i strzelił na 2-1. Tutaj, no ja próbowałem od razu po tym zrobić ten glitch oczywiście, czyli przebiec wszystkich obrońców, ale mi się nie udało, a udało się przeciwnikowi zrobić kontrę na mnie, strzał i niestety wpada to i mamy 2-2 i tak też zakończyło się to spotkanie, także to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Ci się podobało po prostu Ultimate Team, zostaw łapkę w górę, a ja widzę Was jutro, już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona, cześć.